Witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj krótko chciałbym jeszcze powiedzieć, dlaczego pociąg w ogóle się nie wykoleja na układzie szyn. Zanim to opowiem, chciałbym powiedzieć, do czego zmierzam. Nawierzchnia kolejowa jest bardzo, bardzo specyficzną konstrukcją składającą się z podtorza, czyli nasypów, podkładów kolejowych. Kiedyś były stosowane drewniane, dziś obecnie są betonowe bądź stonobetonowe oraz dwóch szyn, które są przytwierdzone do podkładów kolejowych, które mają różny rozstaw, ponieważ na świecie mamy różne rozstawy szyn kolejowych. Mówimy o kolei rzeczywistej. W Polsce jest to 1435 mm, czy tak zwany rozstaw brunelowski, tak samo w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, w Niemczech czy we Francji, a na przykład w Hiszpanii czy w Irlandii jest rozstaw 1600 mm. Jeden z szerszych rozstawów na świecie. Nawet Rosjanie, którzy mają 1525 mm, mają znacznie mniejszy rozstaw niż tam w Hiszpanii. Ale nie mówimy teraz o rozstawach szyn, w sensie takim, ten rozstaw szyn jest zróżnicowany na całym świecie, ponieważ każda technika kolejowa się różni od innej techniki kolejowej. Przyjęto głównie rozstaw brunelowski, czyli pochodzący z Wielkiej Brytanii o rozstawie 1435 mm i w skali H0 1 do 87 jest to 16,5 mm, a w skali TT byłoby to 12 mm. Nawet jakbyśmy mieli w tym momencie tabor rosyjski, to tylko by był ułamek setnych milimetra, czyli tak naprawdę tabor rosyjski w skali H0 może się poruszać po torach europejskich. A tak toczy się wózek po szynach. Tak wygląda koło. Koło ma kształt stożka odwróconego. Tu mieszczą się obręcze kół i koło toczne. I jest to po prostu tak, że momencik, momencik. Jest to tak, że Tutaj toczy się koła po szynach, a stabilizatory, czyli te obręcze kół, tylko stabilizują przechył, żeby pociąg nie wypadł z szyn przy szybkiej jeździe. Momencik, bo jest mała awaria. Chciałbym dokończyć prezentację. Moment, chwila. Macie tutaj, na chwilę popatrzcie sobie na makietę. Ok. O, jesteśmy z powrotem. Teraz chciałbym powiedzieć, dlaczego pociąg w ogóle się nie wykoleja. Ponieważ układ biegowy taboru na to nie pozwala, gdyż cały wózek jest sztywną ramą, ostoją w zasadzie, ramą wózka, czyli to. Tutaj mieszczą się amortyzatory, które tłumią drgania góra, dół i poprzeczne, ponieważ jak pociąg szybko jedzie, bardzo szybko, z prędkością 100-120 km na godzinę, mówimy o prawdziwych pociągach, to wtedy jest tak zwane zygzakowanie. I właśnie amortyzatory przeciwdziałają temu zygzakowaniu i wtedy gładko tabor, układ biegowy taboru jedzie po szynach. Tak jak w tym momencie mniej więcej. A dlaczego pociąg może pokonywać łuki? Ponieważ wtedy te koła są dociskane do tej główki szyny. Ten stabilizator nie pozwala wykoleić. I w ten sposób pociągi jeżdżą po łuku, jak i po prostym. To tyle. Dziękuję bardzo.